Zatrzymamy się obok tamtego pojazdu, który tam stoi. Widzisz go?
Tego?
Tak, obok i będziemy parkować równolegle tyłem.
Jeszcze trochę. O, dobra.
Ale Nicole, nie, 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 nie. Jedzie z tyłu samochód.
A, to nie mogę.
Nie możesz. Umówiliśmy. Dobra. I naprawdę chcesz tutaj zrobić w ten sposób?
Nie, właśnie coś tu poszło nie tak.
Nicole. Ale pomyśl, co nie tak. Przecież to można było uratować. Ty konsekwentnie popełniłaś błąd i konsekwentnie brniesz dalej, nie korygując tego. I teraz stanęliśmy, że tak powiem, w sytuacji, gdzie absolutnie nie możesz zrobić maksa w lewo, tego skrętu w lewo, a ty go zrobisz, ty go robisz.
Nie robię.
Zrobiłaś.
Jeszcze nie.
No tak, zaczęłaś przecież.
Ale jeszcze nie wcisnęłam.
Zobacz, już masz maksa.
To tak, ale już gazu nie wcisnęłam jeszcze.
Ale nie, ja wiem, ale maksa zrobiłaś. Maksymalny skręt w lewo, gdzie teraz w ogóle jest abstrakcyjny ten skręt w lewo w tym przypadku. Prawda?
Tak.
Czyli?
Wyjeżdżam i jeżdżę.
Zrób jeszcze raz, ale pomyśl, musisz teraz wiedzieć, co źle zrobiłaś. Ja ci mogę podpowiedzieć, ale chciałbym, żebyś już jesteś na tyle samodzielna, że wiesz.
Patrzyłam w złą stronę?
Co?
Nie wiem.
Dobra, wyjdź na chwilę z samochodu. Co może być nie tak? Zobacz, popatrz sobie, chodź tu, zobacz. Co jest nie tak, że samochód masz tak ustawiony, że to już my teraz już nie możemy zrobić w ogóle maksa w lewo, żadnego skrętu w lewo, bo przodem zahaczymy o ten pojazd. Co mogło być nie tak? Pomyśl.
Za blisko.
No jest finalnie jest za blisko, ale
Za szybko zaczęłam skręcać.
nie. Co zrobiłaś? I teraz, bo ja ci nie podpowiem, bo egzaminator też nie podpowie. Na egzaminie mogło się tak zdarzyć, tak? I teraz egzaminator mówi, dobrze, proszę jeszcze raz, na przykład, tak? Albo w innym miejscu. I teraz jeżeli ty nie będziesz wiedziała, co źle zrobiłaś, Nicole, to wiesz, nie poprawisz teraz. Nie będziesz wiedziała, gdzie jest problem. Pomyśl, co wyszło źle, że teraz już nie możesz w lewo skręcić.
No jak zawsze to tutaj najadę. I albo w niego przykurzę.
No i raz, że nie zmieścisz się, albo w niego uderzysz, no. Nicole, myślimy.
Ja nie wiem.
Pomyśl.
Nie wiem, no.
Popatrz. Kąt twój, który teraz zrobiłaś, kąt, zrobiłaś bardzo duży. To rozejście się. Ten pierwszy skręt zrobiłaś, tak? Maksymalnie w prawo zrobiłaś pierwszy skręt. I samochód ci zaczął odjeżdżać. Zaczął ci robić kąt. I za długo trzymałaś ten skręt pierwszy. Rozumiesz?
Mhm.
Tak?
Tak.
Zrobimy to jeszcze raz. I ja ci powiem, w którym to momencie teraz było. Tylko ty powinnaś naprawdę sama się zorientować, że jest źle i co jest źle konkretnie. Spróbujemy jeszcze raz?
Tak.
Dobra.
Czyli mam już skręcać, czy jeszcze nie?
No ale popatrz do tyłu. Patrząc, no, powolutku.
Jeszcze nie.
Jesteś już kawałeczek za? Jesteś. Czyli teraz możesz skręcić, to pierwszy skręt. A nie gazuj teraz na razie. Maksymalnie. I teraz to najważniejsze, żebyś nie zrobiła za dużego tego kąta, tego rozejścia. Spróbuj jechać. Ja ci powiem, czy dobrze, czy źle. Już jest za duży, Nicole, to już jest za duże. Ten kąt już jest za duży. Nie będziesz miała duży problem, żeby to zrobić. Popatrz sobie. Teraz, o, widzisz ten kąt? Popatrz sobie na tą linię tu od samochodu, widzisz to?
Mhm.
I ten samochód, który stoi. On zawsze, jeżeli mamy parkowanie równoległe tyłem, to ten będzie zawsze, bo obok niego stajemy. I on się nie rusza, ty się ruszasz. Czyli zrobiłaś kąt, zobacz różnicę. Ten kąt teraz jest dobry. To jest taki jakby trójkąt. Widzisz to?
Tak.
Teraz prostujesz koła. O, też tak można. Jedziesz do tyłu. Do tyłu.
Aha.
Z takim jedziesz do tyłu. O. I szukasz tego ostatniego momentu do skrętu. Masz go ten ostatni moment? Jest dobry? No to co zrobimy kierownicą?
W drugą stronę.
No dokładnie. Trzymałeś za długo hamulec i zgasł ci samochód. Widzisz?
Jeszcze trochę byłoby można.
Ale tam już jest krawężnik z tyłu, już nie mamy, bo skończy się miejsce parkingowe.
Luz ręczny.
Zakończmy. I teraz zobacz, jaka jest różnica. Wyłącz kierunkowskaz. Nicole. Teraz wyszło, bo co było?
Mniejszy skręt.
Mniejszy to rozejście się, ten, tak?
Tak.
Bo ty wcześniej robiłaś taki duży, zobacz, ty robiłaś bardzo duży kąt, a ty masz zrobić mniejszy, taki trójkąt ma ci wyjść. Masz problem, bo nie masz z tyłu samochodu.
No właśnie.
A no właśnie. A egzaminator może wybrać takie miejsce, gdzie nie będzie nikogo z tyłu. I też musisz umieć zaparkować, jak nie masz z tyłu pojazdu.
Łatwiej jest, jak jest pojazd z przodu i z tyłu, tak? No to ja to wiem.
Wtedy to widać w lusterku i się wie.
No właśnie, a tutaj nie było, więc pamiętaj, że wtedy musisz na ten kąt, co ci pokazałem.
Trójkąt.
O, dokładnie. Spróbujemy jeszcze raz, tak?
Dobra.
Dobra, ale pamiętaj, o sprzęgle, o tych wszystkich rzeczach już ma być perfekcyjnie.
Nic nie jedzie? A.
Tak. Wolniej. Ale musisz podjechać do przodu i wyprostować koła.
Jeszcze trochę. To jeszcze nie, za chwilę.
No. Wyprostować. O, dobra.
Już?
No jedziesz po prostej, już jest dobrze teraz. Musisz teraz rozpocząć całą procedurę.
Dobra, to. Trochę pojadę.
O, to ma sens teraz. Patrzysz do tyłu, wiesz, w którym momencie rozpocząć. Nie za daleko, nie za daleko. Tylko kawałek.
No muszę wystawać za niego.
No kawałeczek już wystajesz bardzo.
No full.
Tak, jedziemy. Jak będzie to dobrze, to już się zatrzyma sama już. Znowu robisz to za duże rozejście. Ono już je przekroczyłaś. No ale spróbuj. Co teraz?
No jak przekroczyłam, to już nie jadę.
No, dokładnie.
Prosto.
No.
Do ostatniego momentu, czyli tutaj.
Tak.
I teraz na maksa w drugą.
Tak.
Oj, coś mi się włączyło. I już.
To jest proste. Tylko musisz być konsekwentna i pilnować, wyłącz kierunkowskaz. Musisz być konsekwentna, pilnować tych rzeczy, o których mówimy. I powtarzać je w taki sam sposób, nic nie zmieniać. Bo masz za małe doświadczenie, bo ty powinnaś się zorientować wtedy, za pierwszym razem, że zrobiłaś za duże to rozejście. Tak?
Tak.
No. Jeżeli tu popełniasz błąd, to najczęściej jest przez to, że jest za duże rozejście i musi być mniejszy ten kąt.
I nie wjedziemy.
I nie wiedziesz wtedy. Ok?
Tak.
Dobra, wyjeżdżamy i kontynuujemy jazdę. To co? Zachęcamy do oglądania filmów na kanale YouTube.
Tak.
Pani Nicole niedługo idzie na egzamin państwowy
Miejmy taką nadzieję.
i zda za pierwszym razem.
Tak.
Nie ma innego wyjścia. Do usłyszenia i do zobaczenia przy okazji następnych filmów.